Także tak, filtr do oczka wodnego własnej produkcji. Pudełko e, plastikowe. Na dole są otwory. Potem jest na tych otworach warstwa gąbki drobnej bardzo. Potem jest warstwa węgla, szmaty i gąbka z filtra do akwarium. Dość, dość gruba. Tu jest wejście do filtra. Tutaj jakby się filtr zapychał, to woda przelatuje górą. No, filtr zrobiłem z węgla, z ogniska. Mm. Zwykłe gałęzie wrzuciłem i nie czekałem, aż się spali do końca, tylko aż się zrobi taki węgiel drzewny i ten węgiel jest na samym dnie tego filtra. Potem są szmaty. Szmaty są jakaś bawełna czy coś. W każdym bądź razie dobrze przepuszczają wodę, ale zatrzymują, zatrzymują brudy. I zobaczymy, zobaczymy, czy to filtruje. Znaczy na pewno filtruje, bo woda się zrobiła bardziej przejrzysta, a filtr chodził długo, bo około, około tygodnia bez przerwy, dzień i noc. No, także woda sobie wlatuje do niego. O, przez te otwory też by wlatywała. Ale te otwory zrobiłem po to, żeby w razie zapchania filtra już on się górą przele-, górą, żeby się ta woda przelewała. No i wchodzi sobie woda tam, na te szmaty i na ten filtr gruby z mm, akwarium. On jest bardzo duże, ma oczka. Potem idzie przez najpierw gruby filtr, potem szmaty i na końcu idzie przez węgiel. No. I zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało w dłuższym użytkowaniu. No. Tutaj przelewy specjalnie też porobiłem, że jak ten filtr nie daje rady już, to żeby przelewami szła sobie woda. No. I zobaczymy po dłuższym użytkowaniu, czy się będzie zapychał. Znaczy na pewno będzie się zapychał, bo dużo osadu jest w oczku. I będzie się zap- No i będzie się zapychał na pewno.
Czyli będzie działał. No. Na początku przed, <clears throat> przed założeniem tego filtra woda była zielona, nie było widać dna, nie było widać ryb. No to teraz zaczyna deszcz padać i zobaczymy, jak to będzie po, po pewnym czasie, po filtracji. To tu jest taki filtr, a na pompce, na przewodach od pompki jest rozdzielacz, który pompuje wodę też tutaj do tej dziewczyny. I ta dziewczyna tutaj sobie, sobie leci z dzbana woda. Tylko mały, muszę tam odkręcić, żeby trochę więcej leciało. I tu w sumie jest taki filtr naturalny, czyli grubsze rzeczy zostają tu na kamieniach. I dalej sobie woda płynie tutaj takimi wodospadami, wodospadami. Tu też filtr z kamieni. Też coś tam na pewno się osadza i sobie dalej spływa do tutaj do oczka. Tu mam jesiotry, mam kilka jesiotrów, tylko ich nie widać, bo jest czarne dno i złote rybki tam widać. Złote rybki i karpie. No. I tak jak mówię, filtr chodzi cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę. I jest widać jego efekt. Widać efekt, e, że filtruje, filtruje wodę, bo widzę, widzę teraz ryby. A na początku nie było widać ryby. Tutaj takie prowizoryczne, prowizoryczna doniczka na rośliny. Muszę coś wykombinować właśnie na te rośliny i też plastikowego, nie metalowego, tylko plastikowego, bo metal będzie rdzewiał. Jakąś <clears throat> plastikową doniczkę tylko z czarnego plastiku i ją obciąć i między kamienie gdzieś włożyć, to wtedy <clears throat> piasek nam nie brudzi też w całości, bo ryby zaraz by to roz, e, rozwaliły. No i, i rośliny nie miałyby w sumie gdzie rosnąć, dlatego zrobię w plastikowym też naczyniu, e, podziurawionym, tylko e, niższym. No. A rośliny są z rzeki. Gdzieś to był mały krzak, wziąłem z rzeki, włożyłem. Całkiem nieźle mu tutaj idzie, rośnie. No, o, ryby też się zainteresowały, bo im jedzenia trochę wrzuciłem. No i tak to wygląda. Tutaj wcześniej to koło młyńskie się obracało pod wpływem wody. Woda sobie spływała tam, cyk, cyk, cyk. Ale ze względu na to, że tylko się kręciło i nic nie robiło, e, to zrobiłem filtr, żeby jednak e, nie leciała ta woda bezczynnie, tylko żeby się filtrowała. No. Zobaczymy po dłuższej eksploatacji, bo do-, dosypałem więcej węgla, wyłożyłem tych więcej szmat i na górze jest, na górze jest ten gruby filtr i zobaczymy po, po jakim czasie, jakimś czasie, jaki będzie efekt. Znaczy generalnie efekt już będzie widać jutro rano. No. A tak jak tutaj jest działka, to się sypie z sosen, z brzus, ze wszystkich drzew gromadę rzeczy tutaj wpada do tej wody i też, też to nie wpływa na to, żeby ona była czysta, bo wszystko tutaj robi, robi złe rzeczy, bo, bo woda zielenieje po prostu. No. Złe rzeczy <laughs> robi. No. Wszystko gnije i... O, ale ryby widać się ożywiły. Zaczynają szukać jedzenia. I jeżeli ryby wpuszczamy, to najlepiej wpuścić trochę większe ryby e, gabarytem, bo malutkich nie ma co wpuszczać, bo małe, małe popadają. No. Trzeba już trochę większe, trochę większe wpuścić ryby, więc wtedy jest większa pewność, że przeżyją. No. Także tak to wygląda. Filtr w oczku wodnym.